Witam Was w trzeciej lekcji tego kursu dotyczącego opinii i rekomendacji. W trakcie tej lekcji opowiem Wam o tym, dlaczego badać akurat lojalność warto, jaki to ma wpływ na rozwój gabinetu, na jego wyniki finansowe, no i tak naprawdę jakie są najlepsze narzędzia do tego. Być może część z Was już wie, że jestem wielkim zwolennikiem Net Promoter Score, tak zwanego NPS, narzędzia, które po raz pierwszy ujrzało światło dzienne na początku lat 2000, kiedy to niejaki amerykański ekonomista Fred Reichheld niemieckiego pochodzenia po kilku latach badań z całym swoim zespołem opublikował w Harvard Business Review artykuł, który nazywa się One Number You Need to Grow. Oryginalny taki artykuł dołączę Wam też tutaj do tej lekcji jako taki materiał dodatkowy, żebyście mogli sobie przeczytać. Materiał jest co prawda w wersji angielskiej, ten oryginalny, natomiast wydaje mi się, że warto nad nim się pochylić na chwileczkę, żeby przeczytać, o czym on tam w tym artykule pisze. Jak się okazuje, NPS, ten Net Promoter Score, ma dużo większe znaczenie, niż nam by się mogło wydawać. To znaczy on w swoich badaniach dowiódł, że zadając to jedno charakterystyczne pytanie, czyli jak bardzo prawdopodobne jest, że polecisz naszą firmę czy klinikę, bo to niezależne od branży, swoim znajomym lub rodzinie, to pytanie ma bardzo duży, albo inaczej może wynik oceny udzielane na to pytanie przez pacjentów w naszym przypadku będą miały bardzo duży wpływ na to, czy nasza klinika będzie się rozwijała lepiej czy gorzej, albo może inaczej, może nie będzie miała wpływu, może odwrotnie, nie wynik ma wpływ na to, tylko wynik nam sygnalizuje, w jakim kierunku zmierzamy. To znaczy, im lepszy wynik NPS, im lepsze oceny dostajemy od naszych pacjentów, tym bardziej prawdopodobne jest, że nasza klinika zmierza we właściwym kierunku. To znaczy, możemy śmiało założyć, zgodnie z artykułem Freda Reichhelda, że zyski czy w ogóle dochody naszego gabinetu będą na stałej wzrostowej. Jeżeli nasze wyniki będą niskie, a już nie daj Boże poniżej zera, to znaczy się, że coś jest w naszej firmie nie tak, w naszym gabinecie coś kuleje i warto się temu przyjrzeć, bo jeżeli się tym nie zajmiemy, no to może się okazać bardzo szybko, że stracimy pacjentów, nie będziemy mieli kogo leczyć i koniec końców nasza firma może nawet zbankrutować. Także wartość tego NPS-u jest naprawdę, naprawdę imponująca. I teraz w jaki sposób to mierzyć, jakie narzędzia najlepsze są do NPS-u, oczywiście Wam dzisiaj opowiem. Pokażę Wam też zresztą narzędzie, w którym my pracujemy na co dzień. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to Wam tylko w dwóch słowach powiem, jaka jest idea. Otóż każdy pacjent, któremu wysyłamy wiadomość, otrzymuje do wyboru ocenę od 0 do 10 i w zależności od tego, co kliknie, czy jest bardzo prawdopodobne, że poleci, czyli te niższe numery, czy jest bardzo prawdopodobne, że poleci, czyli te wyższe numery, czyli na przykład 9, 10, to w zależności od tego właśnie, co kliknie. Jeżeli jest niezadowolony, to prawdopodobnie kliknie coś pomiędzy 1 a 6 i będzie oznaczony w systemie jako tak zwany krytyk marki, nazywając po polsku, detractor po angielsku. Jeżeli ktoś kliknie w 7, 8, to znaczy się, że jest takim pacjentem pasywnym. Pasywnym też w rozumieniu wyniku, bo on nie wpływa w ogóle na liczbę, która nam się tutaj potem będzie prezentowała w tym NPS-ie. Jeżeli ktoś udzielił oceny 9 lub 10, no to bardzo prawdopodobne jest, że to jest nasz fan, nasz ambasador naszej marki, naszej kliniki. I teraz te wartości będą się wahały w przedziale od minus 100 do plus 100. Oczywiście odejmujemy procentową wartość tych niezadowolonych od procentowej wartości tych zadowolonych. No i wyniki, tak jak powiedziałem, będą od minus 100 do plus 100. Jeżeli jest wynik poniżej zera, to znaczy się, że coś jest u nas w gabinecie nie tak i na pewno trzeba się zaraz szybko podrapać po głowie i wykryć, co tak naprawdę nie działa, bo droga równia pochyła już przed nami. Jeżeli wyniki są powyżej zera, to już jest dobrze. Jeżeli jest powyżej 50, to jest naprawdę bardzo dobrze, można być z siebie dumnym. Najlepsze firmy, które przykładają dosyć dużą wagę do tego wyniku NPS, takie jak Apple, czy Netflix, czy Amazon, które monitorują ten NPS od lat, one bardzo się starają, żeby ten wynik był na poziomie takim przynajmniej 70%. W związku z czym to też jest jakiś benchmark, wobec którego możecie się mierzyć. Z mojej perspektywy po wielu latach prób z tymi ankietami przeróżnymi, o których Wam opowiadałem w poprzedniej lekcji, czy to papierowymi, czy to w tablecie, czy to nawet ja sam wysyłałem czasami maile, SMS-y, no to NPS, którego ja używam w tym narzędziu Delighted, o którym też będę jeszcze dzisiaj mówił, wyniki, czy to ilości otwarć pacjentów tych maili, a potem kliknięć w tą ankietę są naprawdę bardzo duże i to jest w sumie jedyne znane mi takie naukowe narzędzie, które jasno i wyraźnie mówi i tłumaczy nam wpływ lojalności pacjentów na nasz gabinet. Tak jak mówiłem, pacjenci dostają to jedno charakterystyczne pytanie, z którym na pewno mieliście już okazję się gdzieś spotkać, jeżeli nie w gabinecie, to na pewno w jakimś salonie, na przykład samochodowym albo u fryzjera, nawet w Biedronce nieraz widziałem tego typu pytania. W związku z czym to jest właśnie NPS, to jest to charakterystyczne pytanie, jak bardzo prawdopodobne jest, że polecisz naszą klinikę swojej rodzinie lub znajomym. I teraz My do systemu musimy oczywiście wprowadzić maile pacjentów, którzy u nas byli danego dnia, no i ten system samodzielnie potem już wysyła te wiadomości. Pacjenci widzą taką właśnie wiadomość z tymi liczbami do wyboru, jak bardzo prawdopodobne, czyli albo mało prawdopodobne to są ci detraktorzy, ci nasi krytycy marki, albo 9, 10 to są ci nasi ambasadorzy. Tutaj chcemy mieć jak najwięcej tych ocen. Oczywiście zachęcamy uzasadnić ocenę, bo jak pacjent kliknie na przykład tutaj dziewiątkę, to ta strona automatycznie się przeładowuje i potem jest takie strona z podziękowaniem, ale też jest taki mały box, w którym można uzasadnić tą ocenę. Dlaczego akurat 1 albo dlaczego akurat 9. Niezależnie od tego, do którego worka pacjenci wpadają, mogą taką opinię potem dopisać, takie uzasadnienie. I teraz dlaczego ja to w ogóle robię? Ja to robię z trzech powodów. Po pierwsze, dlatego, że oczywiście chcę wiedzieć, jaki jest ten wynik i chcę wiedzieć, na ile jesteśmy dobrze postrzegani przez pacjentów oczywiście, ale wykorzystuję to też do trzech rzeczy. Po pierwsze właśnie do motywowania zespołu. To znaczy, no, bardzo dużo pacjentów jest, którzy przychodzą na przykład do gabinetu, leczą się kompleksowo, mają kilka miesięcy prac za sobą i jak jest ten dzień oddania tej pracy ostatecznej, dostają pierwszy raz do ręki lusterko i widzą się po raz pierwszy z tymi nowymi zębami, to nieraz są emocje, nieraz są łzy w oczach i pacjent się czasami chce przytulić do lekarza, mówi: nie spodziewałem się takiego efektu, pani doktor, to jest niesamowite, to po prostu przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I zwróćcie uwagę, że w tej sytuacji, w tym danym momencie, w tym gabinecie z tym pacjentem jest tylko jeden lekarz, który właśnie oddał pracę protetyczną i prawdopodobnie jedna asystentka. Natomiast na całą pracę u tego pacjenta, szczególnie takiego pacjenta kompleksowego, na pewno wpływ miało więcej osób. Być może wcześniej endodonta robił jakieś leczenie biologiczne, potem chirurg być może wszczepiał jakieś implanty, być może ortodonta w ogóle jeszcze zanim doszło do protetyki ustawiał zęby w łuku. W związku z czym praca nad tym pacjentem trwała kilka miesięcy, może kilka lat, a tak naprawdę śmietankę, mówiąc kolokwialnie, teraz spija ten jeden ostatni lekarz. W związku z czym, jeżeli pacjent jest zadowolony, to warto taką sytuację, warto to wszystko przekazać dalej. Jeżeli mamy takie pochwały od pacjentów, którzy dzięki temu systemowi piszą nam, dlaczego są zadowoleni, no to warto to przekazać dalej do całego zespołu, bo w tej pierwszym scenariuszu no to pochwałę dostał tylko jeden lekarz, jedna asystentka. A w przypadku tego narzędzia, o którym ja dzisiaj mówię, można je właśnie wykorzystać do tego, żeby podziękować całemu zespołowi. I to oczywiście niezależnie, czy Pochwały są imienne, no takie to są jednoznaczne, kogo pacjent chwali, ale też są często, bardzo często tak naprawdę, pochwały ogólne dla całej recepcji, dla całego zespołu, więc niezależnie czy one będą konkretnie do jednego pracownika, czy do całego zespołu, warto takie rzeczy zbierać, gromadzić i na przykład można je publikować w formie chociażby kilku kartek przypiętych w pokoju socjalnym do ścianki z ogłoszeniami, czy można to wysłać na waszej grupie prywatnej, jeżeli macie taką facebookową dla pracowników, albo w newsletterze, jeżeli coś takiego robicie, i podziękować pracownikom za ciężką pracę, pochwalić ich. I to niedużo kosztuje tak naprawdę, to znaczy niedużo kosztuje pracy, a do tego efekty mogą być naprawdę dobre, jeżeli nie bardzo dobre, bo no, wszyscy lubimy być chwaleni, prawda? W związku z czym, jeżeli mamy powód, za jaki warto podziękować, pochwalić, to dlaczego by nie? Drugim powodem, dla którego ja używam tego systemu NPS, jest to, że co jakiś czas też są oceny w skali tej czerwonej, czyli od krytyków marki. Coś poszło nie tak. No i nie czarujmy się, każdemu zdarzają się jakieś potknięcia. Nam też. Podejrzewam, że no, Tobie też mogło się coś zdarzyć w waszym gabinecie. No i nie ma co chować głowy w piasek, nie ma co udawać, że się nic nie stało, albo co gorsze, od razu brać emocjonalnie tą opinię do siebie i próbować się przerzucać winą z pacjentem. Trzeba po prostu wziąć to na klatę, <laughs> mówiąc kolokwialnie. Oczywiście wcześniej zweryfikować to wszystko, dlaczego akurat pacjent jest niezadowolony. Warto wtedy też podczas tej weryfikacji porozmawiać z personelem w gabinecie, który był akurat na tej zmianie. Jeżeli robicie te badania regularnie, czyli wysyłacie te wiadomości codziennie do pacjentów, którzy akurat u Was byli danego dnia, w związku z czym najpóźniej na następny dzień jesteście w stanie wyłapać taki pożar, taki mały, mały problem. Oczywiście zakładając, że robicie to regularnie. I teraz robiąc regularnie, to jest właśnie ten plus, że można się cofnąć pamięcią do dnia poprzedniego. Łatwo sobie przypomnieć. Można szybko porozmawiać z asystentką, z lekarzem, z rejestratorką, kto był na zmianie i dopytać się, co mogło pójść nie tak, że ten pacjent jest niezadowolony. Oczywiście kij ma dwa końce i często jest tak, że pacjent swoje, a my swoje. Gdzieś po środku ta prawda leży. Niezależnie od tego warto do takiego pacjenta zadzwonić. Jeżeli mamy za co się uderzyć w pierś, no to trzeba po prostu przeprosić, zagryźć zęby i powiedzieć pacjentowi, że no oczywiście to jest nasza wina, bierzemy odpowiedzialność na siebie, jednocześnie chcielibyśmy, żeby pacjent był zadowolony, w związku z czym rekomendujemy to, to, to i to. Na przykład możecie pacjenta zaprosić do gabinetu, żeby coś tam naprawić, zakładając, że na przykład, nie wiem, korona się odkleiła, powiedzmy, tak? Bardzo prosty sposób, można to zrobić tu i teraz. Warto, natomiast pacjent, pamiętajcie, że on to odczyta w taki sposób, że jego Komentarz został potraktowany poważnie, w związku z czym widzi, że nasze podejście jest profesjonalne. To nie była taka byle jaka ankietka, jedna z wielu, którą ktoś kazał wypełnić, a potem nawet nie patrzy na wyniki. My właśnie na nie patrzymy i na nie reagujemy. Dzięki takiemu podejściu do gaszenia tych pożarów, nazwijmy to, osiągamy też jeszcze dodatkową korzyść, taką, że pamiętajcie, że ten system, na którym my pracujemy, który Wam będę w kolejnej lekcji pokazywał, jak go uruchomić, on jest takim wewnętrznym systemem. To znaczy, co prawda coś odbywa się drogą elektroniczną, to znaczy te maile tam padają do tych pacjentów i oni tam klikają te oceny i one gdzieś się potem zbierają w jakimś jednym worku i to jest coś elektronicznego, to jest coś internetowego, natomiast nie mylmy tego i to trzeba też pacjentom dopowiedzieć, że te opinie, te oceny, które oni nam udzielają w Delighted, to są nasze wewnętrzne oceny, to jest nasz wewnętrzny system. Nikt tego poza nami nie widzi. Czyli dzięki temu, że my gasimy pożary w zarodku, to pacjenci potem się nie uzewnętrzniają, nie chodzą po Google'ach, Facebookach, znanych lekarzach i tam się potem <coughs> nie denerwują na nas. Dzięki temu, że właśnie już wcześniej staraliśmy się sprawę załatwić. No i trzeci powód, dla którego ja używam systemu NPS, to jest to, że on mi w bardzo łatwy sposób pozwala zidentyfikować tych naszych ambasadorów, tych naszych fanów, tych najbardziej, najbardziej zadowolonych. I dzięki temu, że ja mam ten system, to ja dokładnie wiem, kto jest tym fanem. Ja wiem dokładnie, kogo poprosić o opinię, o polecenia. Mało tego, ten system, jak jest dobrze skonfigurowany, to on automatycznie może poprosić takiego pacjenta. Też Wam to potem pokażę w kolejnej lekcji, jak to zrobić, żeby pacjent, który dał dziewiątkę i dziesiątkę na tej stronie z podziękowaniem, zobaczył, co ma zrobić, że ma na przykład skopiować tą wiadomość na znanego lekarza albo na Facebooka i dać mu tam link nawet do waszego konta. Z drugiej strony, jeżeli ktoś napisał był niezadowolony, dał ocenę 1 i napisał, dlaczego jest niezadowolony, no to jemu na tej stronie z podziękowaniem nie powinien się taki komunikat pojawić zachęcający do napisania opinii na zewnątrz, prawda? Takiemu pacjentowi natomiast piszemy, że przykro nam z tego powodu, że wizyta nie spełniła jego oczekiwań. Jednocześnie chcielibyśmy się dowiedzieć, co poszło nie tak, w związku z czym zachęcamy też do kontaktu przez formularz i tam dajemy nasz link do naszego formularza. Oczywiście tym fanom, oprócz tego, że ich tak automatycznie możemy zachęcać do pozostawiania opinii gdzieś online, na Google, Facebooku czy na znanym lekarzu, to też możemy potem im dziękować. Znaczy, my wiemy dokładnie, komu dziękować, bo ten system nam podpowiada, który to pacjent nam taką opinię zostawił. My dokładnie wiemy, co napisał, kiedy napisał. Więc bardzo łatwy sposób jest. Widzicie, dzięki temu na przykład nie musimy już prowadzić tych ankiet z imieniem, nazwiskiem, kto Pana polecił. Znaczy, to jedno nie wyklucza drugiego, bo to może być jednocześnie. Natomiast mając taki system jak Delighted, na pewno Wam jest łatwiej takich fanów identyfikować i osoby, którym warto dziękować. No i ostatni element to jest taki, że można też to wykorzystać w jakimś newsletterze, jeżeli prowadzicie taki dla Waszych pacjentów i znowu wzmocnić tą powagę rekomendacji, poleceń, opinii, jak to jest ważne dla rozwoju waszego gabinetu. I kończąc już powoli lekcję trzecią, zapraszam Was do lekcji kolejnej, w której wprowadzę Was w to narzędzie, o którym mówiłem do tej pory, czyli w narzędzie Delighted. Pokażę Wam, jak założyć konto, jak dostosować sobie ankietę, żeby ją zaraz potem móc wysłać, no i potem jak ewentualnie jeszcze ją delikatnie podrasować, żeby osiągać jeszcze lepsze wyniki. Tymczasem do zobaczenia.